Cześć! Pewnie znacie to powiedzenie trochę techniki i człowiek się gubi. Dzisiaj właśnie zajmiemy się pytaniami egzaminacyjnymi, które dotyczą techniki kierowania pojazdem. No i czasami można poczuć się zagubionym, próbując znaleźć prawidłową odpowiedź na te pytania. Mam nadzieję, że Wam to trochę pomoże i przybliży ten temat. No dobra, zaczynamy w takim razie rozwiązywanie. O czym świadczy skok pedału hamulca do dołu, gdy po jego wciśnięciu uruchomisz silnik pojazdu? A. O działaniu wspomagania układu hamulcowego. B. O wysokim poziomie płynu hamulcowego w zbiorniku wyrównawczym. C. O działaniu układu przeciwblokującego. I taki skok pedału hamulca świadczy o działaniu wspomagania układu hamulcowego, czyli odpowiedź A. W którym z przypadków system ABS może pomóc kierującemu pojazdem w utrzymaniu sterowności? A. Przy hamowaniu, gdy pojazd wpadł w boczny poślizg. B. Wyłącznie podczas hamowania na prostym odcinku drogi. C. Wyłącznie podczas hamowania na zakręcie. Prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A. Przy hamowaniu, gdy pojazd wpadł w boczny poślizg. Jedziesz z prędkością 90 km na godzinę. Jaka pozycja początkowa zapewni Ci optymalny tor jazdy po zakręcie? A. Na środku jezdni z częściowym przekroczeniem widocznej linii. B. Przy linii rozdzielającej pasy ruchu na prawej połowie jezdni. C. Przy prawej krawędzi jezdni. I w takiej sytuacji, jeżeli tutaj mamy zakręt w lewo, to ten optymalny tor jazdy to jest przy prawej krawędzi jezdni, czyli odpowiedź C. Jak powinieneś się zachować, wjeżdżając na odcinek drogi pokryty kałużami? A. Stopniowo zwiększyć prędkość. B. Ograniczyć prędkość, ponieważ możesz spodziewać się poślizgu kół. C. Włączyć światła awaryjne. No, jeżeli wjeżdżamy na taki odcinek pokryty kałużami, to oczywiście powinniśmy ograniczyć prędkość. Którą z wymienionych czynności powinieneś wykonać, aby płynnie ruszyć z miejsca? A. Stopniowo zwalniać pedał sprzęgła. B. Gwałtownie zwolnić pedał sprzęgła. C. Najpierw znacznie zwiększyć obroty silnika, następnie szybko zwolnić pedał sprzęgła. I w takiej sytuacji powinniśmy stopniowo zwalniać pedał sprzęgła, czyli odpowiedź A. W jaki sposób można ułatwić sobie wyjazd samochodem osobowym z grząskiego śniegu? A. Kilkakrotnie cofając i ruszając do przodu. B. Ruszając na dużych obrotach silnika. C. Puszczając gwałtownie pedał sprzęgła. Prawidłowa odpowiedź to kilkakrotnie cofając i ruszając do przodu. Odpowiedź A. Kierujesz pojazdem w czasie deszczu. Którą z wymienionych czynności powinieneś przede wszystkim wykonać, by jechać bezpieczniej? A. Wyłączyć system kontroli trakcji. B. Jechać w kolejnach. C. Zmniejszyć prędkość. No, powinniśmy wybrać tutaj zmniejszenie prędkości, czyli odpowiedź C. Na czym powinna polegać prawidłowa technika jazdy w tej sytuacji drogowej? A. Na dobraniu odpowiedniej prędkości jazdy. B. Na zajmowaniu środka jezdni. C. Na jeździe z możliwie najniższym biegiem. Tutaj widzimy, że mamy śnieg na drodze i oczywiście powinniśmy tutaj dobrać odpowiednią prędkość jazdy, czyli odpowiedź A.
Którą z wymienionych technik hamowania awaryjnego należy zastosować w samochodzie osobowym wyposażonym w układ ABS? A. Szybko i mocno wcisnąć pedał hamulca. B. Delikatnie wcisnąć pedał hamulca, stopniowo zwiększając nacisk, aż zadziała układ ABS. C. Hamować pulsacyjnie. Jeżeli pojazd jest wyposażony w układ ABS, to reagujemy szybko i mocno wciskamy pedał hamulca, czyli odpowiedź A. I powiem Wam szczerze, że o ile dobrze kojarzę, to jest to jedno z niewielu pytań, w których musimy coś zrobić szybko i mocno, ponieważ w innych sytuacjach najczęściej należy unikać gwałtownych i szybkich ruchów, a robić coś płynnie, natomiast właśnie jeżeli chodzi o ABS, to należy to robić szybko i mocno. Jak utrzymasz właściwy tor jazdy, gdy poruszasz się drogą ekspresową w gęstej mgle? A. Uwzględniając znaki poziome wyznaczające pasy ruchu. B. Obserwując znaki pionowe. C. Obserwując wskazania nawigacji satelitarnej. Najlepiej będziemy tutaj widzieli oczywiście znaki poziome, które się znajdują na jezdni, więc odpowiedź A jest odpowiedzią prawidłową. Jedziesz z prędkością 80 km na godzinę. Jaka pozycja początkowa zapewni Ci optymalny tor jazdy po zakręcie? I tu teraz mamy zakręt w drugą stronę. A. Na środku drogi z częściowym przekroczeniem widocznej linii. B. Przy linii rozdzielającej pasy ruchu na prawej połowie jezdni. C. Przy prawej krawędzi jezdni. I jeżeli zawsze widzicie w odpowiedzi jakąś treść odpowiedzi, w której jest przekroczenie linii ciągłej, to wiadomo, że od razu możemy odrzucić tą odpowiedź jako prawidłową, bo nie wolno nam najeżdżać ani przekraczać ciągłej linii, więc to już odpowiedź A odpada. A w takiej sytuacji optymalny tor jazdy po zakręcie zapewni nam jazda przy linii rozdzielającej pasy ruchu na prawej połowie jezdni. Jak powinieneś postąpić, aby rozpędzić samochód osobowy na płaskim odcinku drogi? A. Wykorzystać maksymalne obroty silnika na każdym biegu. B. Przyspieszyć do takiej prędkości na niższym biegu, by po włączeniu następnego biegu pojazd nie szarpał i nie dusił się. C. W każdym przypadku zwiększyć biegi o 2. I należy tutaj przyspieszyć do takiej prędkości na niższym biegu, by po włączeniu tego wyższego pojazd nie szarpał i nie dusił się. Do czego może doprowadzić zbyt mocne hamowanie samochodu osobowego niewyposażonego w system ABS? Do skrócenia o co najmniej połowę drogi hamowania, do utraty sterowności, do zniszczenia hamulców. I zbyt mocne hamowanie, jeżeli system nie jest wyposażony w ABS, może doprowadzić do utraty sterowności, czyli odpowiedź B. Na co należy zwracać uwagę podczas cofania pojazdem? A. Na obiekty znajdujące się wokół pojazdu i zbliżające się do niego. B. Na mocne trzymanie dłoni na dźwigni zmiany biegów. C. Przede wszystkim na położenie kierownicy w celu określenia toru jazdy. No, tutaj musimy dokładnie obserwować, co się dzieje wokół pojazdu, czyli powinniśmy zwrócić uwagę na obiekty znajdujące się wokół pojazdu i zbliżające się do niego, czyli odpowiedź A.
W jaki sposób powinieneś obserwować drogę podczas jazdy w ruchu miejskim? A. Tak, aby uzyskać szerokie pole widzenia. B. Skupiając się na wąskiej przestrzeni bezpośrednio przed pojazdem. C. Nie zwracając uwagi na sytuację za pojazdem. Powinniśmy uzyskać szerokie pole widzenia. Zwracamy uwagę na to, co się znajduje zarówno przed, jak i za pojazdem, czyli odpowiedź A będzie odpowiedzią prawidłową. W którym momencie wciśniesz pedał sprzęgła, gdy jadąc z dużą prędkością samochodem osobowym planujesz wykonać manewr hamowania? A. Przed naciśnięciem pedału hamulca. B. Równocześnie z pedałem hamulca. C. Gdy prędkość poruszania się samochodu spadnie do minimalnej dla aktualnego przełożenia. I ten pedał sprzęgła powinniśmy wcisnąć, gdy prędkość poruszania się samochodu spadnie do minimalnej prędkości dla aktualnego przełożenia, czyli odpowiedź C. Czego powinieneś się spodziewać, skręcając na oblodzonym skrzyżowaniu? A. Niepogorszonej przyczepności, jeżeli jedziesz z dopuszczalną prędkością. B. Zmniejszonej przyczepności kół do nawierzchni utrudniającej skręcanie. C. Niepogorszonej przyczepności, jeśli pojazd wyposażony jest w system przeciwblokujący ABS. Tu przy takim stanie jezdni możemy spodziewać się zmniejszonej przyczepności kół do nawierzchni, która utrudnia skręcanie, czyli odpowiedź B. Jaki efekt może wystąpić, gdy podczas ruszania na wzniesieniu zbyt wcześnie zwolnisz dźwignię hamulca awaryjnego w porównaniu ze zwolnieniem pedału sprzęgła? A. Unieruchomienie silnika, B. Stoczenie się pojazdu, C. Gwałtowne ruszenie. No, ten efekt to będzie po prostu stoczenie się pojazdu, czyli odpowiedź B. Ostatnie pytanie na dziś. Który bieg jest właściwy do rozpoczęcia jazdy samochodem osobowym na suchej nawierzchni? A. Drugi, B. Pierwszy, C. Ten, na którym jazda została zakończona. Na suchej nawierzchni jest to po prostu bieg pierwszy, czyli odpowiedź B. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za wspólne rozwiązywanie. Mam nadzieję, że te pytania Wam się przydadzą. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, uwagi, subskrypcje, lajki. Cieszę się, że zdajecie, że o tym piszecie. Zapraszam do naszych mediów społecznościowych, do naszego serwisu ltesty.pl. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmie.